Witam. Dzisiaj jesteśmy na inwestycji, na której będziemy właśnie sobie przechodzić przez cały budynek i analizować jeszcze projekt wentylacji i rozwiązania, które są w projekcie. Czy rzeczywiście nie wprowadzić jakichś drobnych korekt, ewentualnie coś poprowadzić trochę inaczej, ewentualnie zrobić dokładnie tak, jak mamy zaprojektowane. I jesteśmy tu z kolegą, porozmawiamy sobie o różnych rzeczach, może jakieś nowe pomysły powstaną, ewentualnie drobne korekty z kolegą projektantem.
Przeanalizujemy budynek pod względem możliwości przepływu powietrza, zapotrzebowania użytkownika.
Tak, dokładnie. Także może zacznijmy, zejdziemy do pomieszczenia technicznego, w którym będą centrale. Ja opowiem, jak wygląda, powiedzmy, systemy wentylacji. W tym momencie znajdujemy się w pomieszczeniu technicznym, w którym będziemy mieli wszystkie urządzenia i generalnie wentylacja składa się z dwóch układów, dwóch central wentylacyjnych, ze względu na to, że budynek jest podzielony tak na dwa mieszkania. Jedno mieszkanie jest tutaj w części tej, powiedzmy, piwnicy, a drugie mieszkanie jest na górze, całe piętro. I pomysł był taki, i tak najprawdopodobniej będziemy realizować, że mamy przygotowany dość duży szacht. Centrale będą umieszczone na tej ścianie, powiedzmy, gdzie jest szacht. Jedna centrala będzie zawieszona w tym miejscu, ona będzie obsługiwać mieszkanie na parterze. Druga centralka będzie mniejsza, obsługuje mieszkanie tutaj w kondygnacji tej piwnicy. I pomysł jest taki. Czerpnie będą się znajdować na ścianie elewacyjnej. Każda czerpnia będzie niezależna do jednej, do drugiej centrali. Wyrzutnie, kanały wyrzutowe będziemy prowadzić też szachtem. Wchodzimy w przestrzeń poddasza i przechodzimy przez poddasze około, powiedzmy, 8 metrów i robimy dwie wyrzutnie na drugiej elewacji. Tak wygląda sytuacja wstępna.
Najlepiej czerpnia, żeby była usytuowana od strony północnej lub wschodniej. Ma to duże znaczenie pod względem temperatury powietrza, nasłonecznienia, komfortu późniejszego użytkowania. I także trzeba mieć na uwadze bardzo kwestię, żeby była okolica czysta z tej strony, z której mamy czerpnię. Pod względem wyrzutni trzeba mieć na uwadze, żeby była albo najlepiej na dachu, w podbitce lub możliwie z okapem na elewacji, żeby nie robiła zacieków.
Dobra. No to generalnie można powiedzieć, że w ten sposób mamy, bo czerpnie będą od strony wschodniej, innego kierunku za bardzo nie mamy możliwości tutaj wybrać. A wyrzutnie będą na elewacji, to jest elewacja północna bodajże.
I tam będzie w rejonie tej wyrzutni będzie też pompa ciepła postawiona, dlatego tam na pewno nie możemy zrobić czerpni, no bo to by nam zakłócało układ, a generalnie innych możliwości technicznych nie mamy, także nie jest najgorszy układ, że tak powiem.
Ważne jest zlokalizowanie central wentylacyjnych w łatwo dostępnym miejscu dla klienta. Kwestia późniejszego serwisu, corocznego czyszczenia wymiennika, sprzątania, wymiany filtrów, odkurzania.
No to tak tu jest przygotowane. Nie mamy gdzieś pakowanych central na poddaszu albo w jakichś pomieszczeniach użytkowych, tylko mamy jedno pomieszczenie techniczne, będą dwie centrale, będzie pompa ciepła, ale o niej to spokojnie później porozmawiamy.
Daleko od przebywania ludzi, jest w ten sposób cicho, komfortowo, nie ma żadnego problemu później z uciążliwym hałasem, przykładowo na trzecim biegu.
Zgadza się. Dalej, może powiemy o instalacji już z central wentylacyjnych nawiewnej, wywiewnej. Szacht na tyle, co jest długi, on ma 1,5 metra, pozwoli nam tylko wykorzystać jeszcze, przejść dwoma kanałami nawiewnym i wywiewnym od centrali większej obsługującej parter. Kanały nawiewny i wywiewny do centralki obsługującej piwnicę będziemy wykonywać obok szachtu, zrobimy dwa dodatkowe przewierty i tam będą skrzynki rozdzielaczowe. Przejdziemy zaraz na górę, to właśnie pokażę mniej więcej, jak one będą rozmieszczone i jaka jest idea, tak? Możemy się przejść jeszcze ewentualnie po pomieszczeniach, pokażę, jakie są pomieszczenia i jak wygląda układ wentylacji w piwnicy. Czyli tak jak widać, tu mamy pomieszczenie techniczne, jest powiedzmy klatka, przestrzeń, z klatki jest wyjście do garażu bezpośrednio na zewnątrz, a nasze mieszkanie dolne zaczyna się...
Bo garaż też jest.
Tak, nasze mieszkanie zaczyna się od tego miejsca i tak jak wejdziemy, tu mamy pomieszczenie takie wejściowe, wiatrołap. Tu będziemy wykonywać wyciąg, będzie to anemostat wyciągowy z dwoma rurkami PE-flexowymi 75. Dalej przechodzimy, jest otwarta przestrzeń. Mamy salon. Może zacznę od tego pomieszczenia. Tutaj wejście z salonu jest do pokoju. W pokoju będziemy mieli jeden anemostat z podejściem trzech rurek 75. Dalej wchodzimy w salon. W salonie są dwa punkty nawiewne, też 125 anemostaty, po trzy rurki do każdego anemostatu. Salon będzie połączony razem z kuchnią. W kuchni mamy przygotowane dwa podejścia po dwa anemostaty. Zrobimy tutaj też dwa anemostaty 125 i też po trzy rurki do każdego.
Ważne jest zlokalizowanie tych punktów wyciągowych, żeby nie były bezpośrednio nad kuchenką. W ten sposób i zabezpieczenie ich filtrami stożkowymi, żeby nie zaciągały tłuszczów. A w salonie bardzo ważna lokalizacja jest pod względem, żeby nie było bezpośrednio nad wypoczynkiem, żeby nie tworzyło to dyskomfortu podczas wypoczynku na kanapach.
Na kanapie. Generalnie filtry stożkowe założymy na wszystkich wyciągach, żeby nam
Tak, ponieważ założenie filtra stożkowego na przykład tylko w kuchni, po okresie mniej więcej tygodnia robi się tam nam delikatny opór, który w ten sposób ogranicza przepływ powietrza całkowicie w kuchni, a wreszcie wyciągów nam wtedy tylko wentylacja wyciągowa działa, więc musimy albo nigdzie, albo wszędzie.
Dokładnie zwiększa. Zgadza się. No i ostatnim pomieszczeniem mamy łazienkę. W łazience mamy jedno podejście, będzie jeden anemostat wyciągowy, 3 rurki podejściowe, 3 75, a już na kondygnacji wyżej pokażemy mniej więcej, jak to będzie rozprowadzane ze skrzynek rozdzielaczowych i prowadzona instalacja.
Co do lokalizacji anemostatu wyciągowego w łazience, najważniejsze jest, żeby nie był bezpośrednio nad prysznicem i nad wanną, ponieważ wtedy to tworzy dyskomfort. Najlepiej, najbezpieczniej umieścić go zawsze w okolicy geberitu lub najdalej od wejścia w celu wymiany całej kubatury tego pomieszczenia, wyciągnięcia całej wilgoci.
Zgadza się. Ok, idziemy na górę może. Podejdziemy może do pomieszczenia, w którym jest szacht wentylacyjny. Może opiszę, jak będzie wyglądała sytuacja. Skończymy instalację mieszkania w piwnicy, tak? Czyli to, co pokazywałem, że będziemy robić dwa przewierty z dołu z pomieszczenia technicznego. Będziemy mieli tu dwie skrzynki rozprężne obsługujące mieszkanie w piwnicy. I to będzie wyglądało w ten sposób. No niestety skrzynki nam jeszcze nie dojechały. Dzisiaj koło południa powinny nam przyjechać. Wtedy pewnie coś nakręcimy i usytuujemy, będzie wtedy fajnie widać, jak one wyglądają. Ale generalnie ze względu tak naprawdę, że tu się nam kończy kotłownia i całe mieszkanie mamy, patrząc ode mnie z lewej strony, skrzynki będą wychodzić w tym miejscu z pomieszczenia technicznego. Będziemy przechodzić przez ścianę. Jedyne odejścia w tą stronę prowadzonej instalacji będzie tylko odejście do pomieszczenia wiatrołapu, czyli będziemy lecieć instalacją do tego punktu i tam mamy dokładnie nasz wiatrołap. Tutaj jest jeszcze, może pokażę tak wtrącę, generalnie Damian, pod Twoimi nogami jeden punkt. To będzie wykorzystany punkt do centrali obsługującej mieszkanie na parterze. I generalnie w tym miejscu będziemy robić nawiew. Zrobimy taką skrzynkę przejściową na instalacji nawiewnej,
Przelotową.
przelotową, gdzie podłączymy nawiew w tym miejscu i całą klatkę będziemy wentylować w ten sposób, że tu nawiejemy, a będziemy wyciągać w pomieszczeniu wiatrołapu, które jest połączone z klatką przy wejściu do domu.
Oczywiście, ponieważ ciepłe powietrze idzie nam do góry, więc stamtąd musimy zabrać wyciąg.
Tak.
Tak samo jak w dużych przestrzeniach w antresoli u góry wyciąg tworzymy w celu, ponieważ ciepłe powietrze nam się unosi i stamtąd jest usuwane.
Dobra, jeszcze może pokażę końcowo o tym, co rozmawialiśmy, czyli skrzynki rozdzielaczowe z centrali Obsługującej nam mieszkanie w piwnicy. Będą wychodzić nam dokładnie tu przy ścianę. Mamy dość sporo tutaj instalacji elektrycznej, ale jakoś sobie poradzimy z tym. I tak jak widać, jedna skrzynka wyjdzie nam dokładnie, jedna skrzynka będzie wychodzić, aha, przepraszam. Jedna skrzynka nawiewna wychodzi w tym miejscu, powiedzmy, i z niej mamy odejścia do pomieszczeń w salonie plus pokój. Druga skrzynka wyjdzie nam tu przez ścianę. Będziemy robić podejścia pod kuchnię, a podejście do łazienki zrobimy jeszcze z tamtej strony, ze względu, żeby nie krzyżować się z instalacją, przebiegniemy dookoła i wejdziemy w to miejsce.
Najważniejsze jest, żeby odcinki do punktów nawiewnych nie były krótsze niż 3 metry, najlepiej 4, ponieważ później jest to bardzo ciężko w wyregulowaniu instalacji nawiewnej i ma to też znaczenie pod względem akustyki, dźwięku, oporów na instalacji. Co do wyciągu nie ma to takiego dużego znaczenia, znaczy najlepiej, żeby minimum te 2 metry było 3, ale wtedy mamy po prostu równe opory i sprawnie działającą, komfortową wentylację i zarazem cichą.
Dobra. Fajnie. I w tym momencie tak mamy, projektant to uwzględnił. Nawiewy mamy mniej więcej równe, prawda? Bo jak wychodzi nam skrzynka, salon jest podobny do pokoju, jest dosłownie może 2 metry dalej, nie ma problemów z regulacją. A ze skrzynki do skrzynki wyciągowej mamy dość duży odcinek do punktu wyciągowego z łazienki, dlatego, a skrzynka będzie zaraz przy punktach wyciągowych z kuchni, dlatego będziemy robić delikatne wydłużenie instalacji, żeby mniej więcej wyrównać długości w stosunku do pozostałych części tej łazienkowej i wiatrołapowej. I wtedy mniej więcej wyrównamy opory, będzie łatwiej wyregulować i nie będzie problemów pod względem.
Pod względem planowania, projektowania trzeba mieć na uwadze, że jeżeli na przykład mamy odcinek 3-metrowy i zakręt 90 stopni, czy nawet 180, to możemy to liczyć jako, że mamy 8 metrów pod względem oporów. Więc to jest całkowicie prawidłowo pod względem funkcjonowania.
Dobra. Ok, ten układ jest w miarę prosty, opowiedzieliśmy go. Teraz możemy jeszcze szybko przelecieć mieszkanie na parterze, które jest dość duże, kubaturowo i ilościowo, dość duża ilość pomieszczeń. Także przejdźmy może do szachtu i pokażę po kolei, jak będziemy prowadzić instalację. Tak jak już mówiłem, będzie tutaj na kanale nawiewnym przelotowa skrzynka z trzema odejściami pod nasz nawiew klatki schodowej. Dalej lecimy obydwoma rurami, podchodzimy pod konstrukcję dachu, tak, jętki, to są nasze jętki i tu będą dwie nasze skrzynki rozdzielaczowe. One będą dość znacznej wielkości, gdyż mamy dość dużo punktów wyciągowych i nawiewnych. I może tak w skrócie szybko pokażę. Będzie to powiedzmy kwadratowa duża skrzynka, z prawej strony będzie wyciągowa, gdzie będziemy rozchodzić instalacją pod konstrukcją dachu do wszystkich pomieszczeń. Przejdziemy zaraz pomieszczenia, jak powiemy gdzie, co, jak będzie wyglądało. Druga skrzynka będzie nawiewna, z której będzie wychodzić część instalacji, tak jak wyciągowa, do wszystkich pokoi, a Nawiew do pomieszczeń będzie ze skrzynki wychodził do góry i będziemy, no tu musimy jeszcze przebruzdować przyklejony styropian na poddaszu. Po ścianie szczytowej będziemy prowadzić rurki do trzech dyszy nawiewnych, które będą obsługiwały nam salon.
Dysze będą ze ściany czy z sufitu?
Ze ściany.
Ze ściany. I wtedy powietrze rozpływa się poziomo, delikatnie prędkość wytraca, opada nam na dół, a u samej góry wyciąg, ponieważ ciepłe powietrze zbiera nam się pod sufitem i stamtąd jest usuwane poprzez rekuperator.
Będziemy mieli najprawdopodobniej, może przejdźmy do salonu w takim razie. Tu mamy pomieszczenie, tu mamy pokoik, tak, to będzie jeden anemostat wyciągowy, ale nawiewny, przepraszam. <laughs> Ale przejdźmy może do salonu, bo to jest najciekawsza sprawa. Czyli to, co mówiliśmy, będziemy mieli trzy dysze na ścianie rozmieszczone powiedzmy około metra. Każdą dyszę skierujemy sobie w inną stronę, żebyśmy mogli całą kubaturę zwentylować. I najprawdopodobniej zrobimy jeszcze klimakonwektor w suficie, który będzie służył do chłodzenia, no, do grzania w ostateczności. Także tu też będzie fajna sprawa, bo część powietrza świeżego będzie nam od razu rozbijała to powietrze schłodzone z klimakonwektora. I plus klimakonwektor część będzie go zasysał i wrzucał dalej, także
No i będzie transportował na koniec salonu.
tak, generalnie będzie nam to bardzo fajnie rozrzucać tu powietrze po całej kubaturze. Tak jak widać po lewej stronie mamy kuchnię. W kuchni będą dwa punkty wyciągowe po trzy rurki PE-flexowe 75. Mamy pomieszczenie spiżarki, którego nie włączamy w system wentylacji. Najprawdopodobniej może tam będzie jakaś lodówka, chłodziarka. Chcemy to pomieszczenie w ogóle całkowicie odizolować od układu.
Znaczy tutaj się do końca nie zgodzę, ponieważ z tym jest dużo telefonów związanych z problemów tego typu, że właśnie klienci na początku projektowania, planowania i tak dalej zaplanowali sobie właśnie tam oddzielne pomieszczenie, które ma być na grawitacji teoretycznie. Tylko że później im to w ogóle nie funkcjonuje pod względem tym, że mają niewyizolowane to pomieszczenie, niby drzwi są delikatnie podcięte, jeden stopień różnicy jest tylko i mają wilgoć i brzydkie zapachy w tym pomieszczeniu, więc lepiej uwzględnić to w wentylacji z delikatnym wyciągiem.
To jest prośba.
Chyba że inwestor całkowicie mówi, że nie, to
To jest prośba inwestora, zdecydował się całkowicie, nie wiem, jaki ma pomysł dokładnie na to pomieszczenie, bo może to będzie jakaś chłodnia, ale generalnie jest jeszcze czas, że w razie czego moglibyśmy spróbować nawet usunąć jedną rurkę z kuchni, bo mamy i tak to z zapasem, wrzucić w pomieszczenie to schowka.
jedną rurkę można z kuchni przerzucić tutaj.
No zobaczymy, jak się to skończy. Na tą chwilę jest taka decyzja, że nie.
Ale lepiej, jeżeli coś nam przepisy nie zabraniają podłączyć do rekuperacji, zawsze lepiej jest podłączyć. Zawsze później w przyszłości można po prostu założyć tłumnik INO1, którego tutaj niestety na razie nie widzę, ale on jest potrzebny dopiero na etapie uruchamiania centrali wentylacyjnej i poprzez niego możemy całkowicie ograniczyć przepływ powietrza. Mamy normalny anemostat odkręcony na suficie, więc w żaden sposób nam to też nie psuje.
Tak, dokładnie. Tłumiki, anemostaty na razie nie zamawialiśmy, bo tak naprawdę nie jest podjęta decyzja. Jakie anemostaty będą, Tłumniki wiadomo, że będziemy stosować tam, gdzie w razie czego będzie potrzeba, ale myślę, że nie przewiduję takich problemów. Czyli tutaj, tak jak idziemy dalej, tak jak mówiliśmy, będzie wyciąg w pomieszczeniu wejściowym, tak, wiatrołapie, bilansowane z nawiewem na dole, przeciągamy przez klatkę, wyciągamy w wiatrołapie. W tym miejscu będzie postawiona ścianka, która nam tak naprawdę wymyka tamto pomieszczenie, dlatego zdecydowaliśmy się, że tam robimy, bilansujemy wentylację w razie czego, żeby nie było żadnych problemów. No i co? Możemy przejść dalej. Tutaj mamy taki układ pokoju z łazienką. Wiadomo, w łazience będzie wyciąg, w pokoju nawiew. Najprawdopodobniej inwestor zdecyduje się na dwie takie ala garderoby, dlatego zaprojektowane zostały też dwa wyciągi w każdej garderobie. I generalnie ten cały układ jest bilansowany powiedzmy na zero. I to wszystko.
Łóżko będzie w tym miejscu, tutaj?
Łóżko będzie stało tutaj.
Od tych garderób.
Tak, bo tu powstanie z tego, co jest w planach, będzie ścianka z jakimiś tylko drzwiami wejściowymi i łóżko będzie w tym miejscu, a tak jak widać, tu mamy przygotowaną instalację pod jakiś telewizor, zabudowę.
Więc wtedy najważniejsza lokalizacja tych punktów sypialni jest taka, żeby nie było bezpośrednio nad przyszłą głową anemostat nawiewny. Można to na przykład rozdzielić na dwa punkty nawiewne, wtedy jest swobodny przepływ powietrza, nie mamy żadnego dyskomfortu z tego tytułu.
Najprawdopodobniej anemostat będzie się znajdował gdzieś bliżej tej części pomieszczenia, żeby symetrycznie rozrzucić w lewo, w prawo.
Garderoba nam zaciągnie powietrze i łazienka nam zaciągnie i w sumie nam się to jakby kompleks tutaj zbilansuje na zero.
I łazienka. Dokładnie, taki jest zamysł. Może przejdźmy dalej. Dalej mamy tutaj pomieszczenie łazienki, czyli tu będzie jeden anemostat wyciągowy na trzech rurkach PE-flexowych, 75. To pomieszczenie będzie bilansowane z pokojem, powiedzmy, będzie przeciągane powietrze przez korytarz, przez podcięcie w drzwiach bądź kratki. To jeszcze do końca nie wiemy, co będzie w drzwiach. Tutaj obok mamy pomieszczenie dla dzieci, sypialnia z garderobą. Choć do końca inwestor nie wie, czy czasem w tej garderobie nie wykorzysta tego jakby na pomieszczenie, gdzie będą łóżka do spania piętrowe, ale podjęliśmy taką decyzję, że nie wiedząc do końca, jak będzie to przygotowane, zrobiliśmy to w ten sposób, że bilansujemy ten układ, nawiewamy, wyciągamy w tamtym pomieszczeniu, żeby w razie czego było można dość znaczną ilość świeżego powietrza, które wrzucamy w tą część, przeciągnąć przez tamte pomieszczenie.
Można to na etapie jeszcze projektu wykonawstwa rozwiązać w ten sposób, że można tutaj w pokoju zamontować nawiew, tam oczywiście wyciąg jako w garderobie, ale jeżeli jest planowana tam w przyszłości pokój, to wtedy może być tam też anemostat nawiewny, który mamy nawiew wyciąg. I co klient będzie potrzebował, to może używać. Drugi po prostu poprzez tłumniki no i zaślepi.
To znaczy, wiesz co, podjęliśmy tą decyzję, że jednak nie będzie, bo to będzie generalnie, załóżmy, pokój dziecka, tak? Czyli wydaje mi się, że tu drzwi na pewno wtedy nie będzie żadnych, jedynie chodzi o to, że tu może być powiedzmy samo łóżko do spania, bo taki jest jakiś zamysł, czyli patrząc na to, że jeśli tam nawiejemy, tu wyciągniemy, świeże powietrze jest dostarczone, nie ma najmniejszego problemu, a nawet lepiej, bo przy tak małej powierzchni, gdybyśmy tu nawiew zrobili, będzie dość, powiedzmy, a będziemy chcieli dość dobrze wentylować, może być problem z tym rzucaniem powietrza na głowę, także myślę, że komfort będzie ok, a zapewnimy powiedzmy dopływ świeżego powietrza.
Tak, to nam powietrze przejdzie. Z temperaturą. Mhm.
Myślę, że tak może to zostać. Ale jeszcze będziemy mogli o tym pomyśleć. I chyba na tą chwilę to jest wszystko. Aha, to co mówiłem, czyli nasze czerpnie będą... Nie mamy za bardzo innego miejsca, gdzie moglibyśmy wykonać czerpnie. Dach jest kopertowy, tak? Z czterech stron skośny, nie mamy żadnej ścianki, tak, nie mamy żadnej ścianki szczytowej, dlatego czerpnie będą wychodzić układ w tym miejscu.
Czyli czerpnie mamy z tej strony tutaj.
Najprawdopodobniej wyjdziemy dwoma rurami niezależnymi od każdej centrali, ale zrobimy jedną wspólną czerpnię. Taki element nietypowy, ale może się wprowadzi go kiedyś, jeśli będzie taka potrzeba, czyli jedna maskownica do dwóch czerpni z okapnikiem, a wyrzutnie znowuż wyjdziemy kanałami, wyjdziemy na poddasze i będziemy prowadzić po tych jętkach do ściany północnej, tak?
Ważne jest, żeby te wyjścia na elewacji zewnętrznej były przewymiarowane pod względem wielkości, minimum jeden rozmiar.
Tak.
Czyli jeżeli z centrali wentylacyjnej z reQneta wychodzi FI 200, z iZZiFASTu 160, no to minimum na tej elewacji to jest dla reQneta 250, dla iZZiFASTA 200.
Tu zrobiliśmy taki układ dla bezpieczeństwa i gdybyśmy chcieli rzeczywiście mocno wentylować, bo ta wentylacja nie jest optymalizowana do minimum, bardziej patrzymy nad tym względem, że będziemy chcieli dość dobrze wentylować ze względu na to, że to będzie też trochę, można powiedzieć, dolne chociażby mieszkanie jako takie trochę dla wczasowiczów, przyjezdnych, mogą się jakieś różne imprezy wydarzać i takie rzeczy, dlatego chcemy mieć dość znaczną wentylację. I teraz to, co powiedziałeś, dokładnie, pomimo że nasza centrala ma na przykład wyjście 200, my redukujemy i kanał czerpny i wyrzutowy prowadzimy już 250, ze względu na to, żeby zmniejszyć opory na przewodach elastycznych, tak, izolowanych, a czerpnie obydwie w ogóle będą 250.
Mhm.
Czyli mamy układ, że jest, przepraszam,
Czyli dla reQneta też 250?
i dla reQneta 250, ale już prowadzimy cały kanał do centrali 250. Dla iZZiFASTA, dla mniejszej centralki prowadzimy za centralą już 200, nie robimy 160 i redukujemy na 250, żeby czerpnia była ta sama, powiedzmy wizualnie na zewnątrz, tak, jak będziemy robić lamele.
I redukcja przy... Oczywiście.
I kanały wyrzutowe tym bardziej, gdyż mamy dość spory odcinek, od razu redukujemy za centralą na rozmiar większy, czyli 250 izolowana 50 wełny, plus będzie ten cały kanał, te nasze dwa kanały będą okładane wełną dookoła, żeby gdzieś tam czasem jakiegoś przemarzania nie było i takich rzeczy.
Ważne jest to na etapie bardziej czerpni.
Ponieważ wtedy transportujemy to powietrze zimą minus 15, minus 20 przez pomieszczenie, w którym mamy 20 stopni, więc jest różnica 400 stopni.
No zgadza się. Nie, jasne. Cały szacht, który to zrobimy, będzie najprawdopodobniej, będziemy jeszcze go docieplać, kombinować, żeby jak najbardziej to wyizolować. No i chyba tyle z takich technicznych kwestii. Pomimo że szacht wydaje się dość duży, zresztą pokażemy to pewnie na filmiku, to zobaczycie Państwo, że wcale nie mamy tu dużo miejsca i tak jak mówię, musieliśmy jednym układem centrali uciekać po prostu na bok, żebyśmy to jakoś wszystko ze sobą pogodzili. Chyba tyle. Także możemy sobie jeszcze pomyśleć, spojrzymy w projekt, przeanalizujemy może jeszcze jakieś delikatne zmiany i
Ustalenia z inwestorem i można działać.
zaczynamy po prostu nasze prace.